Kiedy robisz wizualizację źle? Kiedy po niej czujesz się źle. Kiedy czujesz po niej brak. Kiedy robisz ją na siłę po to, żeby coś dostać. A my technik nie robimy po to, żeby coś dostać. My techniki robimy po to, żeby sobie przypomnieć, że my już to mamy. Czyli wchodzisz w tą swoją wyobraźnię i widzisz to swoje pragnienie. I mówisz sobie, o ja to mam, tak ja to mam. To tak jak z zamówieniem paczki przez internet. Ty wiesz, że zamówiłaś i że ona już do ciebie idzie, choć ty wiesz o tym, że ty nie masz na nią czekać. Nie czekasz na kuriera, tak? Albo nie sprawdzasz co pięć minut aktualizacji paczki. A kiedy robisz wizualizację, to tak jakbyś wchodziła na to potwierdzenie i widziała doręczono. Także w ten sposób czujesz po prostu, że ty już masz, tak? I robisz techniki po to, żeby po jakimś czasie już być tak nasyconym tym, że już nawet czasami tego nie chcesz. I wtedy bum, przychodzi to w trzy D. I tak to ma wyglądać i z każdą techniką.